Tysiące odwiedzających imprezę, setki ekologicznych i tradycyjnych produktów najwyższej jakości, VIPy prezentujące swe kulinarne talenty, degustacje i seminaria poświęcone ekologicznej żywności, konkursy i nagrody, czyli wszechstronne promowanie wszystkiego, co ekologiczne i służące zdrowiu. To krótkie podsumowanie, czym są międzynarodowe targi produktów i żywności wysokiej jakości Ekogala. W tym roku w Rzeszowie gościły one po raz 9. Nieprzypadkowo organizowane są właśnie w stolicy Podkarpacia, które słynie z małych rodzinnych gospodarstw.
Małe gospodarstwo to jednocześnie szansa, żeby te produkty były bardzo zindywidualizowane i oczywiście ekologiczne, a to ma miejsce w naszym województwie. Ja przypomnę, że jesteśmy liderem, jeżeli chodzi o rejestrację produktów tradycyjnych. Tutaj palma pierwszeństwa należy do Podkarpacia. Bardzo nam się też oczywiście te targi rozwijają i to też dobrze świadczy o tym, że ta tradycja jest po prostu konsumowana, jest promowana i z tego wynikają pozytywne rzeczy.
Na tegorocznej Ekogali zaprezentowało się 103 wystawców, producentów i przetwórców żywności posiadających certyfikaty ekologiczne oraz wytwarzających produkty wpisane na listę produktów tradycyjnych.
Tutaj w Rzeszowie i tak jest bardzo duża edukacja, bo te szkoły bardzo propagują ekologię, propagują zdrową żywność. Mieliśmy na jesieni 7 wycieczek ze szkół, między innymi rzeszowskich, i po prostu te dzieci, byłam zbulwersowana, jaką ogromną mają wiedzę.
Na targach w Rzeszowie nie zabrakło wystawców z zagranicy. Kilkunastu reprezentowało firmy z Włoch, Węgier, Ukrainy, Grecji, Słowacji i Czech. Swój przyjazd na kolejną ekogalę zapowiedzieli Niemcy z regionu Krajsary.
Dziewiąta edycja pokazuje nam, że jest duże zainteresowanie prezentacją i formą, że tak powiem, zaoferowania na rynek konsumencki produktów ekologicznych. Obserwujemy z edycji na edycję coraz to większy rozwój, bardziej dynamiczny. Mamy tą wielką satysfakcję, że w tym roku na tej właśnie dziewiątej edycji Ekogali zabrakło miejsca dla wystawców, było więcej chętnych aniżeli miejsc. To świadczy o tym, że Rzeszów staje się bardzo ważnym punktem na mapie Polski czy na mapie Europy, jeżeli chodzi właśnie o promocję produktów ekologicznych.
W tym roku odbiorcy mogli przekonać się, jak powstaje dobry chleb. Od ziarenka do bochenka.
Rośnie nam nowe pokolenie, które nie wie, skąd się bierze chleb, dlaczego ten chleb, to zboże najpierw na polu musi urosnąć, przejść przez proces młyn i tak dalej, żeby można było na końcu z tego upiec chleb, ciastka lub inne rzeczy. Dlatego chcemy to pokazać.
Wielkim powodzeniem cieszyły się pokazy robienia chleba. Wszyscy chcieli spróbować, jak miele się zboże na żarnach. Tej przyjemności nie odmówił sobie także marszałek Ortyl.
Kulminacyjnym punktem targów był jednak pokaz gotowania Vipy gotują.
Polędwiczki wieprzowej, już żeśmy ją podsmażyli pięknie. Teraz przygotowujemy taki wywar, na który za chwileczkę tutaj dodamy polędwicze. Podlejemy troszkę winem, będziemy musieli troszeczkę jeszcze różnych warzyw dodać. Wspaniały gulasz, naprawdę ekologiczny, produkty wszystkie są ekologiczne.
Wielu fanów chciało spróbować tego, co upichcił siatkarz Asseco Resovii Łukasz Perłowski oraz Dominika Nowakowska, siatkarka Developresu Rzeszów. Ekogali towarzyszyły także zmagania młodych adeptów sztuki kucharskiej, czyli 10. w tym roku Europejski Konkurs Kulinarny.